Sejfy.pl. Jesteśmy bezpieczni.
Michał Cichy, MMA.pl, a ze mną BARTOSZ DOŁBIEŃ, który już za tydzień w niedzielę stoczy walkę na charytatywnej gali STEADFAST 2 w kickboxingu. Rywal, powiem ci, mocny, Pistikos, jeśli się nie mylę, rekord zawodowy 15-2, ale warunki fizyczne po twojej stronie. Jakbyś mógł powiedzieć, co sądzisz o swoim rywalu, czy miałeś okazję go wcześniej znać, czy dopiero jak cię zestawili, to go poznałeś?
No pierwszy raz o nim usłyszałem, wiem, że jest mańkutem, troszkę niższym ode mnie, w zasadzie ma chyba 1,80 m wzrostu. No nie jest to zawodnik pierwszy lepszy. No a to tym bardziej mnie cieszy, bo w zasadzie lubię wyzwania, więc myślę, że wysoko mam postawioną poprzeczkę.
A miałeś w ogóle jakiś materiał, żeby się pod niego przygotować specjalnie?
No tylko tyle, że oglądałem niektóre walki na YouTubie. No taki twardy idzie do przodu.
Na ostatniej edycji Steadfastu nie walczyłeś. Co cię skłoniło tym razem, żeby tutaj wystąpić?
Dobre pytanie. No chęć wyzwania oraz sama inicjatywa jaka...
Przyświeca tej gali, bo trzeba przyznać, że tutaj gala jest charytatywna dla powstańców warszawskich, więc w sumie każdy warszawiak, Polak, jeśli walczy, to powinien wystąpić.
No dokładnie tak. No, natomiast jeszcze rok temu byłem w tym samym czasie na zgrupowaniu kadry, także nie bardzo mogłem wziąć udział w tym samym momencie, być w dwóch miejscach po prostu.
Bartek, może cię zapytam trochę o sytuację w polskim kickboxingu. Jak ty byś to ocenił, co się obecnie dzieje, bo takim hegemonem było HFO, oni ostatnio odwołali galę i trzeba przyznać chyba, że trochę kickboxing jest w kryzysie.
No, czekamy na lepsze dni, natomiast mamy galę STEADFAST i mam nadzieję, że będzie się rozwijało pod tym kątem, tak? I będzie coraz więcej, coraz większe, coraz częściej będą organizowane te gale, może pojawi się coś nowego, będą większe możliwości. A aktualnie ja też zbyt wiele walk zawodowych nie mam. Nie bardzo się zajmowałem walkami zawodowymi, głównie skupiałem się na amatorskich walkach. Miałem różnego rodzaju propozycje, tylko tak jak mówię, w innym kierunku troszkę szedłem. Także aktualnie przygotowuję się do walki zawodowej, będę czekał na kolejne propozycje. Mam nadzieję, że będzie ich dużo. Ciężko mi ocenić dokładnie, jak wygląda sytuacja na rynku po prostu.
A powiedz mi, bo po tej gali właśnie odwołanej HFO paru zawodników postanowiło przejść do MMA. Ty kiedyś myślałeś w ogóle o przejściu do tej formuły?
No niejednokrotnie uciekałem myślami w tym kierunku, tym bardziej, że w MMA jest dużo więcej walk, więcej możliwości. Ale spełniam się w kickboxingu póki co. Możliwe, że kiedyś przebranżowię się. Mam jeszcze pewne cele obrane, które chciałbym dopiąć później. Możliwe, że będę szukał kolejnych wyzwań. Możliwe, nie wykluczam takiej opcji.
Z Pistikosem, przygotowania do Pistikosa będą tylko wsparcie, czy planujesz jakieś jeszcze? Ania, w sumie mamy za tydzień. Jak w ogóle wyglądały te przygotowania?
Głównie wsparcie, miałem jeszcze zgrupowania kadry, czyli jeździliśmy na zgrupowania, tam trenowaliśmy. Ale tak naprawdę moje przygotowania skupiały się ogólnie wokół Sparty, ewentualnie samemu gdzieś tam coś, treningi ogólnorozwojowe robiłem, również na worku, czy jakieś bieganie. Jestem aktywny fizycznie po prostu.
No to dobra, Bartosz, nie mogę się doczekać gali i czekam. Widzimy się w niedzielę w Hula Kuli.
Bardzo dziękuję. W takim razie do zobaczenia.
Sejfy.pl. Jesteśmy bezpieczni.